Jak miasto czy województwo, to chodzi o to, żeby pod presją propagandy albo również pod presją warunków ekonomicznych, żeby miał miejsce nieustanny ruch, to znaczy, żeby ludzie nie zakorzeniali się w swoim miejscu, tylko żeby nieustannie podróżowali, szukając choćby pracy. Czyli 2 lata będzie w Zimbabwe, potem będzie 3 lata będzie w Afryce Południowej, 2 lata w Brazylii, rok w Niemczech, 4 w Szwajcarii. Co z tego wynika? Z tego wynika, że taki ktoś nie będzie mógł mieć normalnej rodziny, a nawet jeśli taka rodzina będzie, to co się dzieje z dziećmi? Co się dzieje wówczas z dziećmi, które dojrzewając zaczynają utożsamiać się z jakimś środowiskiem, z jego kulturą, z jego kodem i po 2 latach kompletnie zmieniają środowisko, kod i kulturę i język. Powstaje społeczeństwo ludzi całkowicie wyalienowanych, co na dalszą metę oznacza jakąś potworną po prostu samotność. Człowiek spotyka takie dzieci osób, które pracują ciągle zmieniając miejsce, nie tylko nie kraj, ale również kontynent. I są to ludzie, jeśli bezpośrednio się z nimi zetkniemy i rozmawiamy, a ja mam takie możliwości, bo przychodzi moment w życiu człowieka, kiedy zaczyna szukać swoich korzeni, bo to staje się czymś najcenniejszym. Kiedy już nabawił się tymi zabawkami, takimi jak samochodziki, czy jachty, czy samoloty, szuka czegoś głębszego. I nagle taki człowiek, który był wszędzie wożony, którego rodzina jest pomieszana kulturowo, on się pyta, kim ja jestem i nie ma odpowiedzi. No i wtedy oczywiście jest tragedia. Tragedia, która najczęściej ma miejsce za sprawą różnych używek, narkotyków i tak dalej. A więc chodzi o to, że globalna wizja społeczeństwa to jest wizja społeczeństwa bez tych naturalnych, kulturowo utrwalonych form organizowania się społecznego człowieka po to, żeby ten człowiek mógł się rozwijać, ale równocześnie, żeby mógł odnajdywać swoją tożsamość. Bo przecież jeżeli w dawnej Polsce, czy jeszcze teraz w Stanach Zjednoczonych ludzie się spotykają, którzy się nie znali, to najpierw identyfikują, a skąd jesteś? Aha, ty jesteś z Łodzi. Dobrze, a z jakiej dzielnicy? A z tego. I to jest jakby początek rozpoznawania się w odniesieniu o parametry, które stają się czytelne, które coś mówią, bo to nie jest tylko jednostka administracyjna, ale za tym idzie i społeczność historyczna, i jej swoista kultura, bo każda kultura ma wtedy możliwość nabierania własnych cech. Druga sprawa, bardzo ważna, już o wymiarze transcendentnym, to jest właśnie pytanie o stosunek człowieka do ziemi. Czy człowiek jest z tej ziemi i w tej ziemi kończy, czyli czy mamy do czynienia ze zjawiskiem immanencji, czy też jest transcendencja, a więc, że człowiek nie pochodzi stąd, że człowiek został stworzony przez Boga. I to Bóg jest celem życia człowieka, Bóg, który jest transcendentnym względem wszelkiego stworzenia, jako byt absolutnie prosty, niematerialny i doskonały. Czy człowiek właśnie pochodzi od takiego Boga, wyróżniony przez to, że posiada duszę, a dzięki duszy jest podmiotem niematerialnym, którego właśnie cechą jest wówczas godność, czy też człowiek jest tylko kupką materii i tu mamy materializm, czy też jest częścią przepływającego życia, gdzie nie ma znaczenia, czy to jest człowiek, czy to jest ptak, czy to jest kwiatek. To jest po prostu jedno życie. Jedno pulsujące życie, a może jest to element wspólnej świadomości. Jednej wspólnej świadomości. A więc byłby to panpsychizm z otwartością na jakąś odmianę panteizmu, bo do globalizmu przyczepiają się nie tylko nurty stricte materialistyczne, ale również nurty, które mają taką otokę religijną, czego symbolem największym jest oczywiście New Age. I tutaj bardzo ważne jest, żeby zwrócić uwagę na sprawę fundamentalną, mianowicie obraz człowieka. Kim jest człowiek? Czyli to wszystko, co należy do tak zwanej antropologii filozoficznej. Filozoficznej, nie antropologii, bo antropologia jako samo słowo, zwłaszcza w kręgach anglosaskich, traktowana jest jako odmiana socjologii. Tu chodzi o pytanie, kim jest człowiek jako człowiek, a nie kim jest człowiek w społeczeństwie. Czyli jaka jest struktura człowieka bytowa, kim jest. To pytanie jest kluczowe, abyśmy mieli tę świadomość różnic, jaka zachodzi między obrazem człowieka w filozofii realistycznej, a obrazem człowieka w naukach biologicznych, czy obrazem człowieka w ideologiach. Tak się składa, że ponieważ globalizm ma coraz większy wpływ na formowanie programów edukacji, tak jak w Polsce program edukacji jest ustalany w oparciu o uzgodnienia nie tylko z Unią Europejską, której Polska jest członkiem, ale również z OECD, czyli organizacją do spraw współpracy i rozwoju ekonomicznego, A więc również z ideologią, jaka leży u podstaw tych organizacji. I to dotyczy nie tylko Polski, to samo dzieje się w Ameryce, tylko że w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych zwłaszcza, edukacja broni się przez szkoły prywatne i przez tak zwany homeschooling, czyli edukację domową, ponieważ szkoły państwowe są na tak niskim poziomie i tak bardzo zideologizowane, że nikt, komu leży na sercu troska o wychowanie i edukację dzieci, do takiej szkoły po prostu państwowej dziecka nie wyśle, bo nie jest samobójcą. Ta ideologia przenika wszędzie i właśnie jednym z jej elementów jest redukcja programu edukacji do wiedzy czysto praktycznej, czyli pod kątem, kształcenie pod kątem zawodu, kształcenie pod kątem zmieniającego się globalnie rynku pracy, bez elementów albo z minimalnymi elementami humanistyki, przy czym humanistyka w punkcie wyjścia traktowana jest w sposób subiektywny i relatywistyczny, czyli różni ludzie różnie mówią, a ty masz prawo do swojego zdania. No dobrze, ale żeby mieć swoje zdanie, trzeba się czegoś dowiedzieć. A skąd się dowiedzieć, jeśli szkoła nie uczy? I ta choroba subiektywizmu i relatywizmu w humanistyce jest po prostu porażająca, ponieważ ona blokuje nie tylko możliwość rozwoju, ale również możliwość podjęcia dialogu. Na to przecież zwracał i zwraca często uwagę papież Benedykt XVI o tym, że Europa czy człowiek Zachodu jest tak niedouczony, że nie jest w stanie podjąć dialogu z nikim w tej chwili. I dlatego musimy znaleźć pytanie, dlaczego, skąd się to wzięło? Wzięło się to właśnie stąd, że globaliści mają wpływ na programy edukacji i zależy im na tym, żeby poziom edukacji realnie był coraz niższy. I w tej chwili wchodzimy w fazę tak zwanego wtórnego analfabetyzmu. Czyli szkoła nie nauczyła czytać i pisać sprawnie. W związku z tym człowiek po ukończeniu szkół, otrzymaniu dyplomu nie umie tak naprawdę ani pisać, ani czytać. Czyli jakby nauczył się, ale nie do końca. I potem jak się nie nauczył do końca, to ta umiejętność będzie się cofać. W związku z tym są kraje zachodnie, gdzie jak chcemy, zwłaszcza w przypadku nazwisk polskich, przeliterować te nazwiska, to ktoś odpowiada, proszę tylko mi nie literować, bo nie znają liter. No, do tego stopnia. Więc sprawa jest bardzo poważna, bo są oczywiście wielkie ruchy w skali globalnej dotyczące ekonomii czy polityki, I tu nam najłatwiej zabierać głos, ale pamiętajmy, że największymi ofiarami globalizmu są najmłodsze pokolenia objęte z przymusową scholaryzacją, której zadaniem jest wyprodukowanie nowego człowieka, a więc człowieka, który jest niezdolny do czytania, pisania, rozmawiania, który nie jest zdolny w związku z tym do przemyślenia, nie myślenia, przemyślenia czegoś, żeby wyrobić sobie własne zdanie, a którego cała mądrość jest z telewizji. Po prostu włącza prawą półkulę, lewa wyłączona i się wkleja w obraz. I potem ten człowiek jest pod wrażeniem, którego nie jest w stanie ani zwerbalizować, ani nie jest w stanie inteligentnie zrelacjonować. I w tym kontekście właśnie uświadamiamy sobie, jak wielka przepaść dzieli chrześcijaństwo od globalizmu. Chrześcijaństwo oczywiście ma wymiar globalny, bo jest otwarte dla każdego człowieka i to w sposób dobrowolny, bo są religie monoteistyczne o charakterze globalnym, ale otwarte są albo tylko dla swoich, albo też pod przymusem. Tu mamy do czynienia z religią, która otwarta jest dla wszystkich ludzi i nie tylko dla swoich, ale dla wszystkich i nie pod przymusem. Dlatego mamy tyle nawróceń na katolicyzm w środowiskach choćby anglosaskich, czego przykładem może być kardynał Newman, czy Chesterton, czy Marshall McLuhan, którzy z protestantyzmu przechodzili na katolicyzm, widząc w katolicyzmie jako chrześcijanie tę nieprawdopodobną dawkę inteligencji. Inteligencji. I my w Polsce nie potrafimy jakby odzyskać i używać tego potencjału intelektualnego, jaki zawarty jest w katolicyzmie. Raczej lubimy, emocjonalnie podchodzimy wzruszeniowo i dość płytko. A tu jest ukryty potężny potencjał intelektualny. I on właśnie nam mówi, kim jest człowiek. Otóż w przypadku chrześcijaństwa człowiek jest indywidualnym podmiotem, osobą. Nie jest kubką materii, nie jest przepływającą formą czy fragmentem życia, nie jest jakąś częścią jednej wielkiej świadomości. Każdy człowiek jest osobą, podmiotem, posiada własny rozum i własną świadomość i własną wolność i w związku z tym jest odpowiedzialny za to, co nie tylko czyni, ale jakie podejmuje decyzje. Poprzez decyzje kształtuje swój charakter, ale również kształtuje swoją sferę odpowiedzialności, która charakterystyczna jest tylko dla człowieka jako osoby.
I cały dramat współczesnej walki na wszystkich frontach, od polityki poprzez ekonomię, poprzez kulturę masową czy edukację, polega na tym, czy ten człowiek, czy wszystko to, co dzieje się na tych polach, służy rozwojowi człowieka, żeby był w pełni świadomym, rozumnym, odpowiedzialnym podmiotem, czy też to ma być element jakiejś masy, którą za pomocą inżynierii społecznej przetacza się z jednej strony w drugą stronę. To jest ten dramat. My widzimy na naszych oczach, obecna władza wpisuje się w sposób rządzenia globalistyczny. Za nic mają prawdę, za nic mają dobro, za nic mają honor, to nic wszystko nie znaczy. Ludzi można okłamywać, państwo można sprzedać, naród można zapomnieć, rodzinę można rozbić. I będzie wesoło. I będziemy jeździć na saksy. To jest perspektywa. Więc, a globalistom to na rękę taka postawa. Dlatego, że jest to kolejny fragment ziemi do zawłaszczenia. Dlatego my, jako przedstawiciele cywilizacji łacińskiej, jako chrześcijanie, musimy być świadomi, o co toczy się walka, jakiej ostatecznie wizji człowieka bronimy. Czy człowiek to ma być zwierzę, roślina, czy jakieś wymyślone bóstwo, czy po prostu osoba, podmiot, który musi się rozwijać po to, żeby lepiej rozumieć samego siebie, żeby rozumieć innych, brać odpowiedzialność za to, co leży w naszej gestii i zdawać sobie sprawę z tego, kto jest początkiem naszym i kto jest naszym celem, celem naszego życia. Dziękuję bardzo.